Lecimy. Witam wszystkich, dzień dobry. Dzisiaj znowu ruszamy. Jedziemy na południe, na wybrzeże. Na wybrzeżu byliśmy, ale troszkę na północy, tym razem południe, w kierunku Barrow-in-Furness. W planach mamy zobaczenie kilka miejsc po drodze, ale jakby z powrotem. Pierwsze miejsce jest najważniejsze na wybrzeżu, Piel Castle, i zamek znajduje się troszkę na wysepce, więc w ogóle jak dotrzemy na miejsce, trzeba zawezwać pana z łódką i tam się przeprawimy. Mamy nadzieję, że ta łódka będzie dzisiaj dostępna. Rodzinka gotowa. Tak, tutaj jesteśmy w Furness Abbey i takie tu skarby znaleziono. I to też niestety. O, zobaczcie, nawet z tym leżał. To jest opactwo fundowane przez Stefana, późniejszego króla Anglii. Opactwo widać tam, może nie widać, zaraz pójdziemy. Teren jest ogromny do zwiedzania.
Skoczyć ci do nogi?
To, co widać, to tylko pierwsza fasada.
Czy ktoś coś mówi, bo ja nie słyszę.
Czy zimno wam, dziewczynki?
Co?
Zimno wam?
Nie, trochę mokro w twarz.
<laughs> Krzyś, nie masz kaptura?
Nienawidzę mieć mokrego ciała.
Nie.
Wejmę ci kaptur, jak chcesz.
Nie.
O, zobaczcie, jakie te zbocza całe porośnięte ślicznie. Ogromne rusztowanie podtrzymuje mury, bo remontują.
Nigdzie rekonstruowali właśnie to. To nie oryginalne?
Haha. Mówiła, że już czas na remont. Nie, no to jest chyba za dużo i dobrze zachowane w miarę, żeby teraz pozwolić temu runąć. O, ptaszki śpiewają. Tak, jesteśmy w zachodniej wieży. I zobaczcie. Wysoka. I tutaj oryginalnie miała 48 metrów.
Poprawiłam Tosi kurtkę.
Co to za wariacja?
Tosi poprawiłam kurtkę.
Dobrze, super.
Mówię, fajnie, że ten grób się ostał z tym złotem w ręku. To tylko świadczy o tym, że rubieżców i złodziei to tu było dużo, ale grób oszczędzili.
O, i rzeczka płynie.
No albo był dobrze ukryty, bo aż mi się nie chce wierzyć.
Tutaj się czas.
O, no nie. To tak sobie tutaj na modły przychodzili bracia.
I woda im zaczęła wypływać.
No takiego rozwiązania w budynkach jeszcze nie było, no ale skoro była rzeka, to skorzystali z niej.
No ja mała blin.
Czy u nas są takie drzewa, ludzie?
No.
To jest takie makolki, jak ten świerk taki, co się wiązanki robi.
Dalej.
Jest ścieżka prowadząca w górę takim zakowem. I to ma być miejsce widokowe do obejrzenia całości.
Halina jedzie w górę.
Także lecimy.
Tam była i tam nie szedł.
No jak była, tak to trzeba wyżej.
To właśnie widać z naszego pierwszego punktu widokowego. I ziewasz? Czy ty ziewasz? Nudy na pudy. Ja wiem.
Dobra, chodź, bo kapam jądrem.
Ale to co chcę zajrzeć, bo odkryłam, że tutaj są tory.
No a nie widziałaś pociągu? Dwa razy przejechał.
Nie widziałam.
Serio? Od razu jak przyjechaliśmy, zmieniałam buty.
Ja chyba buty zmieniałam z drugiej strony i nie widziałam. Z drugiej strony samochodu.
Trąbił. Trąbił nawet samochód pociąg.
W takim razie ten samochód mamy z tej strony co opactwo. W każdym razie może to jest przyczyna pęknięcia tych murów. To jednak wywołuje jakieś wstrząsy.
O.
I zaraz nam się widok pokaże.
Ała.
Wow! Jesteśmy. To pierwsze miejsce, które miałam na myśli, jak startowaliśmy, to jest Piel Castle. I on jest tam na tej wyspie. I my będziemy taką motoróweczką tam płynąć, bo przewoźnicy tutaj dostarczają ludzi na miejsce. Promy są dostępne po Wielkanocy do października i też ze względu na zależnie od warunków pogodowych, bo jeżeli gdzieś jest sztorm nawet w czasie lata, to nie zabierają. Ale dzisiaj pada, a jest spokojnie, więc jest informacja, że działają.
No nieźle, to jest pierwsze takie nasze wejście w morze. <laughs> Ślisko jest na tym pomostku.
No zakrywa to.
Mówię, zalewa czasem, nie?
Zobacz, mamo, widzisz to?
Ojejku, faktycznie.
O, nie, tak sobie jaja robimy.
Czekaj, czy ja to zobaczę tak, żeby zbliżyć.
To są meduzy. Masz kluczyk i kunta.
Ja to sobie wyobrażałam w ogóle pana z wiosłami, <laughs> więc nie jest źle.
O, są.
<laughs> Bo jest informacja w przewodniku, że proszę zadzwonić do Alana tam jakiegoś, albo do pana Stevena, no dwóch przewoźników.
To ja weźmę mój telefon.
Żartujesz sobie? Co? No nie, ja naprawdę myślałam o wiosłach i o łódce drewnianej. Ale no, ze strachu będę.
Weź, bo Tosia grzebie ci w plecaku, jak coś.
Jest pan.
Na takim czymś, nie?
O tym nas zabierze. Ło, wsiadamy. Płyniemy! Ale głośno. Ja się będę trzymała!
Posłuchaj.
O, słuchajcie, nogi mi się trzęsą, wysiadłam z tej łódki. Ale numer. <laughs> Naprawdę mi się trzęsą. Tak, ale gęba się śmieje, nie jest źle. Zbliżamy się. Jest zamek. Forteca z XIV wieku. Zbudowana przez Abbota z Furness. Dla obrony osady Barrow-in-Furness przed piratami, Szkotami, właściwie do utrzymania handlu z wyspą Man, która właśnie gdzieś tam leży na Morzu Irlandzkim. No i z Irlandią troszkę dalej trzeba płynąć, ale jakoś tak. W 1487 roku wylądował tutaj.
Krzysztof!
<laughs> Nie, on się nazywał Lambert Simnel. I to on tu miał jakieś pretensje do tronu, na którym siedział Henryk VII. Tam jeszcze też troszkę lądu, latarnia.
No, myślałam, że będzie można troszkę do środka wejść, ale tutaj jest zakaz.
Wejść, może się boję.
Wiesz, że tam był zakaz, skarbie, ale jeżeli nie wysoko,
Nie jest wysoko, to tylko ta dziura.
no bo tak o, to wygląda imponująco. Nie powiem, że jakiś koszmarny tutaj zgret.
Ale tam są jakieś liście i się boję, że jakiś coś mi wyskoczy z kościoła.
<laughs> Tu do tej dziury. Ojej, patrzcie, jak to w środku wygląda. Mamma mia. Tak maszerujemy dookoła po tej plaży, po kamieniach. Nie mamy jak wejść. Ale właśnie jakieś strome znaleźli. Dobrze, zaraz czekamy na Tosię i spróbujemy tędy.
My tu jesteśmy, o.
Tak, Stott.
Tu.
Myślałam, że to Scott. Stott Park Bobbin Mill. Tak, będę mogła nagrać w środku, jak pan będzie robił nasz pokaz. Jest to najstarszy w Lake District, najstarszy, jedyny działający w ten sposób po staremu. Założony w 1835 roku. I produkuje właśnie o takie. Dostaliśmy nawet, to są nasze bilety. I produkuje takie klocuszki. Żuraw? Coś? O, dziewczyny z drugiej strony. Gdzie one? O tu.
That was right up until 1971. There were no guards on any of the machines, the walkways or the belts. Your safety was your own responsibility in this handloom district. And it's on the circular saw here that they're cutting out the blanks for the big old bobbins. And before they start working away, they've got to decide what size they're going to pick up.
Ta maszyna chyba składała właśnie inne maszyny. I działała na parę.
Ale w ogóle są ciekawe.
Lecimy dalej. Była machina.
O, tutaj trzeba patrzeć.
Dobra, dobra.
So you'll hear that the sound will change, and that is the speed building. So once we're up to speed, the first piece of wood I'll put on is a piece of hazel.
Pani zakłada okulary. A tam to się obraca ile... Uuu! No nie byłam na to przygotowana. Lękłam. Ale sprytnie. Tak, i to musieli wykonać ileś dziennie. To musiało być szybciej.
Są jakieś ustawienia, ile to wchodzi?
Co?
Są ustawienia, jak głęboko to wchodzi?
Znaczy tutaj. O, tutaj jest ustawione i więcej nie wejdzie. I dlatego kawałki drewna musiały być na odpowiedniej długości.
Tak przez te zawsze
Nie.
Okay, so that's the rough down bobbin there. Now in a working day, a worker could turn out, make 1,200 of these. So it's a lot that each individual could produce in a working day.
1200. Oh my god. Nice.
So this room is just to give you an idea for all about all the different kind of bobbins that the different mills were making throughout the times.
Colorful. Nie, chyba skarbik. Jezioro Windermere. To jest drugie z naszego regionu, drugie co do wielkości jezioro. Miejsce rekreacji Anglików. O, kochany. W górę też można wejść.
Domki piękne. Wszyscy wylegli na ogródki. Piją piwko. Ło, nawet tutaj się kręci. Fajne gadżety. A to jest jakiś ten.
Mamo, jedyne co chcę.
Tak, Tosia chce to na dole. No może ja bym chciała to na górze. <laughs> Tak, to się dobry wybór półeczek.
Kurczę.
Tak myślałam, ale to przejdźmy tamtędy.
Za godzinkę na 4 osoby 50 zł.
Tak, atrakcji troszkę jest. Tu chcieliśmy być, ale jest zamknięte i to jest Muzeum Motornictwa. Wszystkie eksponaty działają, bo o tym czytałam. Kolejką przejechanie dookoła, no jakiś odcinek przy jeziorze kosztuje 68 funtów od rodzinki. A ten zamek kosztuje 30 od rodzinki i nie jest Heritage English, także go troszkę omijamy na razie. Póki mamy jeszcze zwiedzanie innych rzeczy za darmo. Ogromna ilość restauracji, pubów, barów, pizzerii chińskich bardzo dużo. Jadłodajni, nawet na innych niechińskich napisy też są chińskie. No chińskie albo japońskie, no nie chcę już tutaj, ale po prostu dla tych turystów, których jest najwięcej.